Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem w rynku. O, godzinę wybijałem. W Bielsku Białej. Od razu mi się rzucił taki ratusz miasta Bielska do tysiąc osiemset dziewiętnastego roku był, siedemnastego wieku przez austriacki skarb z, z przeznaczeniem na urząd celny. Aha. Jako ratusz był użytkowany. Hmm. Niezbyt efektowny. Ten, ee, od dwunastego wieku lokacja była rynku. Najpierw zabudowa drewniana, później pożary, zaczęto stawiać kamienice, był zaniedbany, teraz przechodzi re-, rewitalizację. O, tutaj pisze, że ratusz miasta, to ile tych ratuszów? Aha. tysiąc osiemset dziewiętnasty. No, spalone domy. Była tu sąd, urząd finansowy, starostwo, posterunek straży miejskiej. Czyli tutaj, tutaj. No to jest teraz odnawiane wszystko. Przejdę się naokoło. Rynek jest od ruchu wolny. Dzisiaj jest jakaś scena, będzie występ. Studio tatuażu i pizzeria. No, odnawiane są te kamieniczki teraz. Środek jest zajęty przez scenę. Idę właśnie. Tu pod cienie są. Rynek jeden, słodownia. Chyba jakaś z piwem. I te ogródki. No i tutaj jest pełno jeszcze niewytrzeźwiałych. <laughs> A może kiedyś wytrzeźwieją. Nie wiem, co tu za podkoszulki. Jakieś święto.
Już niektórzy siedzą z rana. Rynek dwadzieścia pięć. Bary, pierożki. Tu jest Schodowa, jakaś druga ulica. Później podejdziemy wzgórze. A tutaj jest jakiś opis. Rynek w czternastym wieku na prawie niemieckim. Jarmarki, ratusz, pręgierz, waga miejska. Tutaj były. Czyli prawo niemieckie wytyczony, jak już mówiłem, którego. O, to chyba będzie apteka, a nie. Antykwariat.
Które to przez cztery półki.
Rynek z tej strony, tam jest scena, fontanna, stara poczta. Aha. Dyliżanse, Wiedeń, Lwów. W miejscu dzisiejszej kamienicy, z tyłu. Do koń-, od końca osiemnastego wieku do tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego. O, jest tutaj taki plan sytuacyjny, fajny, rynku, centrum. No i fontanna. Rynek mały, nie jest za duży. Tam chyba jest ratusz, to tam pójdę. Tutaj była, nie wiem co tutaj było. Studnia, o, studnia kamienna. O, studnia. Chodzenie po obiekcie. Nie widzę, czy jest woda. Eee, pójdę dalej, bo to będzie zajęte na pewno przez zespół. Nie wiem, występy. Módl się za nami, Janie Świętym, czy Jana Świętego. Czeski duchowny utopiony w nurtach Wetławy.
Nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzi żony. Figura Nepomucena stała w tym miejscu do drugiej wojny światowej. Aha, nie chciał zdradzić spowiedzi. No jeszcze czego będzie spowiedź zdradzał. I chciał go król utopić. Nieładnie. Tam jeszcze kuranty są. Ale tam ratusz jest, akurat tam ratusz jest. Zaraz tam podejdę. Może popatrzę jeszcze tutaj i podejdę tam do tej wieży ratuszowej. Rynek jedenaście. Ale dzisiaj gorąco będzie. Powiem wam szczerze. Już mi jest gorąco. O, ładna tutaj na górze. Rynek piętnaście. I narożny szesnaście, osiemnaście. Tu jest podcienie. Taka odnoga. Podcienie. A jest, są pierwsi mieszkańcy. Tygiel smaków. Fajna taka uliczka. O, podcienie. Drewniane były domy, zniszczone przez pożary, czyli no, zaczęto budować w siedemnastym, osiemnastym wieku no, z cegły. Jednak drewniana zabudowa to powoduje. Idę ulicą Schodową, taką wąziutką. Chcę dojść tam do tego wieży. Skręciłem w plac Świętego Mikołaja i to jest właśnie wieża, ta, którą widziałem z rynku. Ha, to jest kościół, a nie ratusz. To kościół katolicki Świętego Mikołaja, niszczony pod pożarami w piętnastym wieku i otaczał miejski cmentarz go, czyli kościół Świętego Mikołaja. Teraz jest msza, nie będę mógł tam zobaczyć. I teraz kościół z wieżą zegarową w całej okazałości, stąd wydzwaniane były właśnie te Zegarowe. Nie, gdzieś jeszcze jest. Plac Świętego Mikołaja z drugiej strony. Obchodzę rynek. Gorąco. I ulica Cieszyńska, a tu jest Świętej Trójcy. Księgarnia, restauracja, browar miejski. To chyba wszystkich ich zainteresuje. Tam do rynku, to ja pójdę tu skrótem. Winiarnia. Gdzieś tu była górna brama miejska rozbudowana w szesnastym wieku i fosa. Zachowały się tylko fundamenty, ale gdzie ona jest, te fundamenty, to ja wam nie powiem. O, ulica Waryńskiego, ciekawe. Sobieskiego i Waryńskiego. I Waryńskiego cztery. Ładna kamienica, obok też. Dwa. I tak idę na dół. I ulica Orkana. Nie wiem, czy to nie były fragmenty murów miejskich. To takie. Przejdę na drugą stronę. Pokażę drugą stronę tej Orkana. Tutaj na Słowackiego, że mur wewnętrzny na czternasty wiek. I był mur wewnętrzny. Nie wiem gdzie. Sąsiadował z uliczką Przymurną, czyli tamto to był mur. Znaleziono dużo tych pozostałości, a gdzie one są, nie wiem. Ulica Słowackiego. Książnica Beskidzka, dział zbiorów, a obok podcienia. No troszeczkę miasto po sobocie jest nieposprzątane, no ale miejmy nadzieję, że jest sprzątane, trochę zaniedbane. Dopiero to robią. Wpisane są, o tutaj zrobione. No, jeszcze dużo pracy przed władzami, żeby tylko tak to robiły. Nie wiem, co to jest za budynek, no dużo jest zrobione. No i dotarłem do zamku. To coś jest remontowany z czternastego wieku przez Piastów Cieszyńskich. No, w dziewiętnastym wieku został przebudowany.
Ach, nie lubię tego, powiem wam, bo to jest jakby prano mózg, a to jadą jakieś... No. W każdym razie e, od czterdziestego szóstego Muzeum Narodowe i trzeba się dowiedzieć, kto to był. Kto to był książęta Sułkowscy. Bo własność do czterdziestego piątego roku w ich rękach byli książęta Sułkowscy. Wiadomo, to było księstwo cieszyńskie, no. Teraz trochę tutaj wszystko przebudowane jest, to fajnie. Tu jest średniowieczna baszta była, ale co z niej zostało, to nie wiem. Ta baszta może gdzieś jest. Piwnica zamkowa. O! Widok. No, fajny. Powiem szczerze. Z bliska to tak wygląda. Trzeba by było odejść dalej. Tu jest herb. Pójść do muzeum, ale dzisiaj jest święto. I niedziela nieczynne. No i jeszcze zrobię tę fontannę. Zaraz. I tutaj jest, nie wiem, czy to widać, troje dzieci, pomnik. Możecie posłuchać. Powstał w siedemdziesiątym czwartym roku. Nie wiem. No i widok tego zamku. Zaraz będzie lało. Trzeba będzie uciekać. Fajna kamienica tam na rogu. Aha. A. O, i kamienica fajna. Zaułek tutaj jest. Tu z tyłu jest znowu wejście do muzeum. Zaraz pokażę. I wejście do muzeum, ale są brukowane ścieżki i dlatego nie mogę wejść. Ach. I budynek Poczty Polskiej, jeśli się pytali, ale zaczyna już kapać, muszę uciekać. No i część się zachowała domów. Najpierw były drewniane, później e, o, Takie z kamienia. Jak zwykle kamień był niepalny. A to jest tutaj uwidocznione i podświetlone koło sceny. Julita Kręta ulica, a tutaj jest ulica Celna. Niektórzy z przedsiębiorców u nas narzekają, że płacą podatki, to ja im powiem, że dawniej były też podatki i płacono nawet jedną trzecią. No także niech nie narzekają. I do dzisiaj są podatki. Tylko każdy by chciał jak najwięcej. No a tam ulica Celna i łupano wszystkich. Zaraz się oburzą, że ale nie takie wysokie. Wysokie, wysokie też były. Tylko ukryte. To jest ulica Kręta i jakieś pozostałości są nawet muru. Baszta tutaj była obronna. W drugiej połowie czternastego wieku zachowały się fundamenty tej baszty. No, z kamienia wiadomo, dlatego, dlatego, ponieważ kamień się nie pali, a to się drewno pali. No i z basztą wiążą się mury obronne. Fragment został zachowany. Wiadomo, nie będzie się wszystkiego pokazywało, jeżeli jest to w takim stanie, czyli niskie. No i tak to wygląda, taki ładny zaułek. Tutaj można posiedzieć na ławeczkach i zjeść sobie. No i mamy plac Świętego Lutra. Zszedłem i od razu widzę, że tutaj jest kościół. Cmentarz ewangelicki tutaj jest trzysta metrów i Marcin Luter, pomnik, wiedeński rzeźbiarz, jako jedyny, drugi pomnik, jedyny w Polsce. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym luteraninem był co trzeci mieszkaniec miasta, no to się nie dziwię. I tutaj jest kościół ewangelicko-augsburski z osiemnastego wieku, pomnik Marcina Lutra.
Seminarium nauczycielskie, szkoła ewangelicka, żeńska hala, cmentarz, sadzawka. A tutaj kwartał taki ewangelicki. No jak tutaj tyle było w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku no, tych wyznawców, no to się nie dziwię, że musi tutaj dużo być tych rzeczy. Obejdę to od przodu. Tutaj jest wydawnictwo, nie, drukarnia Augustana. No, ładny, wkomponowany budynek. No i tu, o, po schodach stała szkoła ewangelicka w Bielsku. Tam jest Wyższa Szkoła Administracji. Tutaj jest ten kościół. Co stare, to jakieś takie ładne. A, tezy Marcina Lutra były. Kościół się nie chciał dostosować. Zobaczę, czy to otwarte. Na pewno zamknięte. Tak, obejdę to dookoła. Jestem z tyłu pomnika. No i mamy kościół ewangelicki Zbawiciela tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa. Proszę. Tolerancji Józef drugi, cesarz. Zbudowano w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt dziewięć. Dostawiono wieży, styl neogotyk. Studnia pastorów, pomnik upamiętniający pastorów. Wzniesiony w trzydziestym czwartym, zniszczono po drugiej wojnie, odtworzono w dwa tysiące szesnastym, czyli studnia pastoralna. E, pomnik. Pójdę dalej. Naprawdę tutaj jest kościół w pełnej okazałości i krasie. Tutaj jest szkoła podstawowa numer dwa, była żeńska szkoła ewangelicka i było ewangelickie tysiąc dziewięćset siedem dwadzieścia jeden seminarium dla nauczycielek. To obok tej szkoły zarządzania. Nie wiem, co tutaj było. Czytałem tam wcześniej, pamięć moja jest krótka. Tyle tych po prostu jest Wiadomości. Widziałem, że Bielsko-Biała taka ewangelicka miejscowość była. Tutaj było to seminarium. A tutaj było w tej szkole Ewanielickie Seminarium Nauczycielskie. Działało do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Koedukacyjne. O, proszę bardzo. Seminarium. Pierwsze tego typu w Austrii. Wtedy, w tamtych latach. Nie wiedziałem, co to za znaczek, a to jest śladami ewangelików. Takie oczko. Następny budynek. Internat ewangelicki. To wszystko tutaj było w tym kwartale. Proszę. Teraz tak to wygląda. A pójdę tam jeszcze. Czyli cały tu kwartał był taki. To już nowa dobudówka. Ale kwartał był po prostu ewangelicki. No, była <clears throat> tolerancja religijna. O tym się nie mówi. Teraz jest liceum ogólnokształcące, też tutaj piękny budyneczek. Podejrzewam, że to jest właśnie ten cmentarz ewangelicki. Zaraz tutaj przeczytamy. Główna brama. Ratujmy stary cmentarz. Stary cmentarz ewangelicki. Oddany w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. No. Zamknięty na pochówku po drugiej wojnie światowej. I widzę, że trzeba go restaurować. Aha. Proszę bardzo. Stary cmentarz w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim. Wykaz spoczywających, którzy się wyróżnili dla miasta. No i bardzo dobrze. Takie coś jest bardzo dobre, ale po prostu jest o, brama. Nieczynne to jest. Powinno być czynne. Nie wiem tylko, czy by znowu się jacyś nie znaleźli wandale. Ale tutaj jest ten stary cmentarz. Na pewno by z chęcią i tablica. Aha, na pewno by z chęcią człowiek to zobaczył. Mhm. I sierociniec ewangelicki.
W latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset siedem starszy budynek zastąpił i teraz chyba też jest Ewangelicki Dom Opieki. Proszę bardzo. Aha. No, Śląski Ewangelicki Dom Diakonis. Tutaj siostry mieszkały, które obsługiwały szpital miejski, no, pomagały po prostu. Nie no, tutaj pełno jest tego ewangelickich rzeczy. Teraz jest prokuratura, ale ładny jest ten budynek. Wszystkiego się dowiemy z takich znajdujących się tu z boku opisów. O, szlakami kultury żydowskiej też jest znowu. Jest w tym Bielsku tyle, to jest takie niebieskie oczko, ale czasami nie umieją po prostu ludzie tego skorzystać. No piękny jest tutaj taki budynek też na tej ulicy. Tutaj też jakiś Stanisława Wyspiańskiego budyneczek. Powiem wam szczerze, to trzeba by było, co polecam, wziąć do Centrum Informacji Turystycznej, wziąć jakiś mini przewodnik. Dzisiaj jest wszystko nieczynne. I to jest to. Przygotować się, ale najlepiej to Centrum Informacji Turystycznej. Jestem na ulicy Jana Trzeciego Sobieskiego. Tutaj szlak solny od trzynastego wieku, sól z kopalni Liczy w Morach. Później na bramę miejską, tam celny urząd i tu tędy w dawnych czasach przebiegał trakt solny, czyli trakcik solny, ulica Sobieskiego. Teraz no to jest asfaltowa, kiedyś to trzeba było wieść.